Wejście na szczyt góry po rekord w wodzie. Marcel Korkuś mierzy wysoko, jezioro jest prawie na sześciu tysiącach metrów.
Problemem jest to, że wynurzenie się po nurkowaniu to jest sprowadzenie człowieka do niskiego ciśnienia otoczenia.
A to wielkie ryzyko zapadnięcia na tak zwaną chorobę ciśnieniową, która może skończyć się śmiercią.
Na pięciu tysiącach metrów mamy połowę ciśnienia parcjalnego tlenu tego, co na poziomie morza. Czyli tak naprawdę jakbyśmy mieli jedno płuco.